Bierzemy wdech i wydech w dół i wdech w górę. Staramy się wyprostować plecy i teraz ym, prostujemy nogi. Wysoko wchodzimy na pięty, ym, znaczy na palce i pięty w dół. Palce w górę, pięty w dół. Tak parę razy. Ok. Schodzimy do czaturangi. Wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół. Wyciągamy się w psie i to samo robimy pięty w górę i pięty w, w dół na zmianę. Porozciągamy sobie całe ciało w ten sposób fajnie. Schodzimy na przedramiona, nisko deska i raz yy, lewe biodro w dół, raz prawe biodro w dół. To jest pozycja, która świetnie wzmacnia całe ciało. Tym bardzo dobrze ćwiczy tutaj brzuch. Staramy się oczywiście przez cały czas przy tym oddychać. Wydech i wdech. Jeszcze wytrzymujemy chwilkę. Wytrzymujemy, nie poddajemy się. Wzmacniamy, wzmacniamy całe ciało. Przechodzimy do takiego niskiego psa na przedramionach i chodzimy sobie troszeczkę w psie. Ok, teraz przechodzimy do właściwego psa i jeszcze sobie troszeczkę chodzimy. Prawa noga w górę, wdech. I teraz uwaga, prawa noga w górę, wdech i na wydechu przyciągamy nogę do klatki piersiowej. Tak parę razy. Wdech, noga w górę i wydech. Przyciągamy nogę do klatki piersiowej. Jeszcze parę razy. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Ok, stawiamy nogę prawą z przodu. Wyciągamy się i teraz na zmianę prostujemy prawą i lewą nogę. Mocno rozciągamy nogi, w tym biodra oczywiście też. Jeszcze chwileczkę. Prawa ręka pod prawą nogę. Prawą nogę zakładamy na ramię i staramy się wyprostować. Ok, wracamy. Teraz lewe bioderko w dole, wyciągamy prawą rękę w górę i na zmianę prostujemy rękę i przyciągamy do biodra i bioderko dajemy w dół i w górę. Rozciąg- to jest pozycja świetnie rozciągająca biodra, całe ciało. Wracamy. Chodzimy sobie w psie.
Teraz lewa noga w górę i to samo. Przyciągamy nogę do klatki piersiowej i odwodzimy w górę. Wdech i wydech. Jeszcze parę razy. Jeszcze wytrzymujemy. Ok, stawiamy nogę i rozciągamy nogi i bioderka. Prostujemy lewą nogę i dajemy prawe kolano w dół. Na zmianę. Ok, i teraz to samo robimy na drugą stronę. Zakładamy sobie nogę na ramię i staramy się teraz lewą nogę wyprostować na chwilkę chociaż. Mocno, mocno. To jest pozycja jednocześnie rozciągająca i z drugiej strony też wzmacniająca. I teraz prawe bioderko się rozciąga. Na zmianę w dół i w górę. Wytrzymujemy. To jest dość krótka sekwencja, ale bardzo intensywna, naprawdę wzmacniająca i rozciągająca całe ciało, a przede wszystkim dająca dużo siły. Wdech w górę i wydech. I jeszcze raz wdech i wydech w dół. Wdech, wydech, chaturanga. Wdech, pies z głową do góry, wydech i pies z głową w dół. I teraz uwaga, staramy się skoczyć do Bhuja Pidasany. Zakładamy nogi na ramiona, krzyżujemy stopy i wytrzymujemy. Wytrzymujemy. Teraz staramy się wyprostować nogi. Biodra dajemy wysoko przy tym. Musimy biodra podnieść do góry. I teraz staramy się przejść do pozycji kruka. Stopy łączymy z tyłu. To jest bardzo trudna pozycja. Jeżeli ktoś tego nie będzie potrafił zrobić, to po prostu pominie to. Wdech i wydech. Wdech i wydech.
Uwaga, stajemy teraz w plie. Stopy szeroko na zewnątrz, kolana. Yy, I robimy przysiad plie. Yy, I staramy się zejść, schodzić, zrobić kilka razy zejście w dół i w górę, oddychając przy tym. Jak schodzimy w górę, to pamiętamy o tym, żeby napinać pośladki, żeby mocno spinać pośladki. To jest świetna pozycja mm, wzmacniająca nogi, a szczególnie też pośladki. Teraz na palcach jesteśmy, to samo plie, tylko na palcach. I przez cały czas będąc na palcach robimy przysiad. Raz w dół, raz w górę. Ja wiem, że boli, ale musimy to wytrzymać. Staramy się wytrzymać. W dół i w górę. W dół i w górę. Teraz odwracamy się w prawą stronę i schodzimy w dół. Prostujemy prawą, lewą nogę i schodzimy w dół. Prostujemy prawą nogę również. Rozciągamy bioderka sobie jeszcze. I staramy się ustawić do wojownika jeden. Ręce w górę. Teraz wojownik dwa. Podwijamy kość ogonową. I w drugą stronę to samo. Najpierw ręce łączymy w górze. Oddychamy przy tym i wojownik dwa. Trzymamy. Schodzimy w dół do psa z głową w dole i do nawasany. Klatka piersiowa otwarta, brzuch napięty, plecy prosto. Trzymamy. Wzmacniamy brzuch. Ok. I teraz, jeżeli ktoś może, jeżeli ktoś potrafi, to zakładamy lotos. Siadamy w pozycji lotosu. Jeżeli nie, to siad skrzyżny. I relaks, oddychamy. Wdech, wydech. Łączymy palce. Kciuk z palcem wskazującym i oddychamy. Oddech ujjayi. Czujemy każdy wdech i wydech.
Krzyżujemy ręce i staramy się skrzyżować ręce z tyłu w namaste. Jeżeli ktoś nie może, to po prostu łapiemy się za łokciem z tyłu i oddychamy. Teraz łapiemy się za kolce biodrowe na, yy, skrzyżnie i staramy się zejść troszeczkę w dół. Przez cały czas oddychamy. W górę i dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Pa!